No, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale, nowym kanale, bo chyba, no to jest nowy kanał, bo dopiero co chyba otworzony, nie wiem, ile już ten kanał ma, chyba z miesiąc albo 3 miesiące, ale was witam na nowym kanale i dzisiaj będziemy sobie grali survival i takie będziemy robili rzeczy jak enchantingi, nie enchantingi, będziemy sobie zbierać książki z enchantem, będziemy sobie expić. Na live'ie sobie dałem miecz świetlny. Dlaczego dałem? Próbowałem znaleźć miecz świetlny Jedi Anakina Skywalkera, jak kto oglądał. I tyle tam było skrzyń, że za pierona uznałem, że się nie da. Utworzyłem sobie kopię świata najpierw. I wszystko na live'ie tam macie i tam zrobiłem kopię świata i na tej kopii świata włączyłem mapę 3D, sobie tak nazywałem ten świat, kopię świata, w sensie, dałem wszystkie datapaki, które, no. Ale to wszystko macie na live'ie, polecam obejrzeć, a dzisiaj będziemy sobie expić. Więc zapraszam do oglądania, taka subskrypcja, łapka w górę mi wystarczy jak najbardziej. Jak chodzi o serwer, to już niedługo, mam nadzieję, że już niedługo. To zaczynamy odcinek. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że wszystko dobrze się zacznie. Okej, jesteśmy w Minecrafcie. Oczywiście tutaj mój świat. Musiałem cofnąć sobie kopię zapasową całego Minecrafta, bo coś mi się zrąbało, ale nic nie szkodzi. Mój świat to nadal tu jest. I no nie ma tej mapy 3D, tego kopii świata, ale bo musiałem cofnąć kopię zapasową Minecrafta. W sensie kropka Minecrafta. Kopię. Dobra, wsadzamy. Mam nadzieję, że nic się nie popsuło. O, wczytuje się ten świat. Wiem, co robię. O, widzicie, że już napisy są w takim stylu minecraftowym. Nie takie ładne, takie, no rozumiecie, są takie, no, takie kwadratowe. Dobra, mamy 51 dni ponad, więc no. I to jest ten miecz świetny, Lightsaber.
Fajny gadżet. Wszystkie datapaki macie w opisie. Polecam wam zobaczyć. Na live tam udostępniałem. Jak widzicie, trochę się tu zmieniło, bo tutaj nie ma takiego przejrzystego napisów, co są tutaj. O, widzicie, że tu są takie ładna czcionka, a tutaj są no, takie podgrubione. LabyMod coś się... No, update'y. Mam nadzieję, że kolejny update LabyModa to naprawi. Ale mamy miecz świetny i później sobie nazwijmy, że no, będziemy sobie później sobie to nazwę, że to mój miecz świetny. Dobra. O, 52 dni. Nie ma muzyki w tle, bo prawa autorskie. Już się pogodziłem z tym, że YouTube jest no wiadomo czym. <laughs> Dobra. Idziemy tam do piwnicy po expić. A i dostałem też nową siekierkę na live. Tam gdzie szukaliśmy miecza świetnego. Więc no. Dobra. Tutaj musimy poczekać chwilę. Ile potrzebuję do zmieniania nazwy? 39 levela, żeby to zmienić. Okej, 39 levela. Poczekamy chwilę. Będę tym. O. Mam nadzieję, że no, dam linka w opisie do pobierania. Możecie też na live tam. Wolę pójść do góry. Zobaczyć. Dobra. A tam siedzi w tym. Dzisiaj będzie tylko expienie. Mam nadzieję, bo odcinki są niestety krótkie, 39 minut, albo ten potrwa, albo 50 minut. Nie wiem, nie chcę, żeby trwał godzinę. Więcej na live'ach będziemy robić. I no. Już nie jestem awków. Dobra, trochę. O, trochę przeszło. Dobra. Mam pomysł.
A, nie ma. A trochę pójdziemy sobie do kopalni, myślę. No i super. <laughs> Nie, świetny, jest super. No. Szczerze powiem, fajnie, fajne. Jak sobie nazwiemy, to będzie git. Co znowu? Mam nadzieję, że diamentowe rzeczy też trochę... A dzisiaj trochę w kopalni. Posiedzimy też w sumie. Dobra. O, proszę. Bida. Zero zombiaków. Dobra, to pójdziemy wtędy. Oczywiście mam komendę na szybkie wrócenie do domu. Więc fajnie. Myślę, żeby pozbierać sobie jednak... No. Trochę pozbieramy tego lapisu, bo chcę sobie lunetę zrobić. Mam nadzieję, że niedługo też nowa seria będzie na kanale z Fortnite'a. Bo widzę, że Fortnite ostatnio ma duży, można powiedzieć, dużo aktualizacji. O, no. Dużo aktualizacji, więc no. Dobra. Zero diamentów. Musimy głębiej chyba, kurna. O, jest. Dobra. Ale fajne są. Właśnie, mogę sobie źródełko chyba lawy zrobić. O tym nie pomyślałem, to i lepiej to pozbieram.
Jakąś taką. Więc wszystkie teraz datapaki macie w opisie. Postaram się wam dać. Kopiuj wklej zrobię linku. Nie wiem czemu, ale teraz YouTube nie zrobił coś takiego, że klika się na link, tylko normalnie trzeba go skopiować. Ten link odkryłem na live. YouTube, co ty robisz z tą platformą? Wielkie XD, powiem wam. Ja bym się lepiej chyba nadawał, ale nie chcę mówić tak, bo <laughs> czy jeszcze mi dadzą posadę. Dobra. O, mogę się też pochwalić, że informatyki się też uczę. Mam właśnie <laughs> tutaj informatyki, a mogę się wam pochwalić, a teraz się właśnie uczę informatyki. Trochę już się znam o komputerach. Ej, no coś karta <laughs> chyba grafiki. Nie wiem. Szkoda, że od razu nie wiemy, co jest tutaj. Nie wiem, jeszcze nie jestem takim informatykiem, można powiedzieć, ale chciałbym kiedyś współpracować z... Aha, coś jest na rzeczy. I mam teraz 8, 90, 80 FPS-ów, to dobrze. To nie wiem. Co się dzieje, ludzie, no. Okej. Mogę zaraz wrócić sobie do domu i no. Pójdziemy tam do większej jaskini. Boże. Okej, chyba muszę wejść i wyjść ze świata, bo inaczej muli niestety, no muli. Jakieś duże chyba tereny się wczytują. Ach. Mam nadzieję, że Labimod naprawi te litery, bo da znowu tą starą, dobrą ciąkę. Czy jakoś się tak mówi. Dobry wygląd napisów, po prostu. Dobra. No to wracamy do domu. Tylko i tutaj home. I tak, ten... I te datapaki, ta paczka datapaków macie właśnie w opisie, jak home, nie home, tu macie też komendy pokazane. Delete home i w ogóle. Co ty masz tam? Książki, dobra.
Okej. Dobra, jeszcze pójdziemy do kopalni numer, nie wiem, jakieś tam, na pewno dłużej. Jeszcze chciałbym kiedyś powiększyć sobie ten, no, korytarz. Na pewno na live to zrobimy. No niestety odcinki są za krótkie na takie projekty. Na live będziemy budować projekty i w ogóle. I no. I oto. Jest lag tego świata trochę. O, widzicie co się z villagerami. Czemu się tak to robi, co? Ta. To może wyjdę i wejdę z Minecrafta, co? Kurde. Nie wiem, o co chodzi. No, włącza się Minecraft. Okej, mam. Mam. Dobra, i mam nadzieję, że już tak nie będzie lagować. Nie wiem, czemu to tak jest. Czy nie wiem, czemu się w ogóle tak dzieje. Okej. No niestety, nie wiem, dlaczego się tak dzieje. Mam nadzieję, że to nie przez Streamlabsa. No, nie wiem. <laughs> No dobra. Więc mamy tak. Kopalnia, kopalnia. To to. Lapis to idzie. Jest. No, czemu są takie klatki? Okej. Nie wiem, dlaczego takie klatki. Ale mi się to nie podoba. No są takie klatki. Chyba wcześniej będziemy musieli skończyć odcinek niestety. Jak tak będzie. Dopiero 16 minut. <laughs> Całe szczęście. 8 FPS-ów. Coś jest na rzeczy, coś renderuje. Chyba. To by stąd to tu. Okej. Czemu się tak robi, że tak... Nie wiem, nie wiem. Dobra, ale... Trochę. Chyba dzisiaj wcześniej będziemy kończyć odcinek, niestety. Bo kurna... Widać, co się robi. Ten odcinek będzie chyba krótki, niestety. <laughs> Co się robi? Dobra. To mi się naprawdę nie podoba. Po prostu może na live będziemy... No. Nie, słuchajcie, chyba się nie da nagrywać, bo 7 FPS-ów mam. Nie wiem, jakieś obciążenia dzisiaj są na moim komputerze. No powiem tak.
Czemu? Dlaczego mam 6 FPS-ów na 6? Dobra, po prostu ładnie idę na swojego spawna. Zajmiemy się większość na live, bo na live to da się wszystko zrobić, bo tam mogę streamować ponad 11 godzin czy ileś. Zajmiemy się w sumie wszystkim na live. A dzisiaj trochę pokopaliśmy chyba, no taki dzisiaj krótki odcinek. A co tam, raz tak trzeba, takie krótkie odcinki. No niestety, jak mam czas 8 FPS, albo 7, 6, teraz mam 99, o. Wolę nie ryzykować, bo... No, dobra. Dzisiaj taki krótki odcinek, taki short, <laughs> można powiedzieć. Większość na live będziemy w sumie robić. Dobra, to nie zasób... Od razu zrobię kopię zapasową. Mam wszystko, mam. Bo widzicie, co się robi. Teraz villager, no. Zostawię to po prostu na wszystko też na live. Na odcinki to tam będę głównie pokazywał, co się zmienia. A, i już niedługo nowa seria też, więc no. Dobra. Utworzę jeszcze raz kopię zapasową na wszelki wypadek. Jest, kopia jest, jest, okej. No to cóż, niestety. Dzisiaj myślałem sobie, że pogramy, a nie pogramy. No, dobra. 20 minut wystarczy, nie? <laughs> Większość nie. Dobra. I tak inne odcinki są długie, więc jeden krótki, jeden dłuższy, jeden krótki. Może być. Dobra, ja się z wami żegnam. Dopiero co się witałem, ale dobra, tak szybko ten czas leci. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w poniedziałek, albo jeszcze dziś, kiedyś, no, albo w tym tygodniu na live'ie. O, ten w resie. To trzymajcie się. Ja idę się jeszcze uczyć. Może przybliżę sobie kamerę. Ja sobie już tu wyjdę z gry. Wyjdź. To się trzymaj ta i na razie.